Czemu ona musi tak długo spać? Co się... O, hej. Ha, ha. Czemu po mnie przyszłaś? Nie wiem, ale ktoś za chwilę tu przyjdzie. Okej. Musicie ubrać coś z tej szafy. Musimy coś ubrać z tej szafy. O nie, to są moje ubrania. Oj. Co to? A co to jest? No to jest kamerka dla ciebie, żebyś wiedziała, że tam wiesz. Na świat. Okej, spojrzę sobie. Kochanie. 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 Nie wstaję. O nie. Kochanie. Damy ci cukierka. Twojego ulubionego. No. Całego karetka. Okej. Zawsze lubiłam zawsze tą małą. To jest zawsze taka dziwna. O, to trochę smutne. Coś nie znajdę swojej siostry. Oczywiście, że ją znajdziesz. Nie bój się. Okej. Tylko na początku musimy się zmienić. O. O, no tak. No, się chcę przebrać w to. Czekaj, ja to dzisiaj ubrałam. To ta koszulka z białymi smutnymi miną? No, albo nie, bo jest czarna, a tak naprawdę jest kolorowa. Dobra. Wezmę to. Ups. Mogę to mieć. Okej. Ej.
Chodźmy może wyjść z mojego domu. Okej. Okej. Świetnie wszyscy. Dziwne. Co byś chciała do picia? Co macie? Mamy dreamową fantę, dreamową kolę. O, no to poproszę dreamową kolę. Chwilę, tylko muszę znaleźć. Oj. To jest ta dreamowa kola? Mhm. To ja sobie... A była może taka Maja? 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 No nie. Tak, była tutaj taka mała dziewczynka Maja. Naprawdę. Tak, miała takie słodkie małe serduszko. I miała żabową bluzę i miała takie różowe końcówki. Tak, tak to ona, tak to ona. Okej, to spróbuję iść w tą stronę. Dziękujemy. Nie ma za co. Dzień dobry. Chwila, moment. Ja cię skądś znam. <laughs> Na pewno. Mhm. Co się stało, babe? O, nic się nie stało, kochanie. Mia? Maja? Tak. A co?
Bo chodzi o to, że... Serio tak się stało? Mhm. Żeby wejść, musimy jeszcze zrobić trzy rzeczy. Tylko że nie wiem jakie. Hej. Ale ja już mam chłopaka. Max? Stefani? Ech. To chodźmy. Kochanie. Odczep się ode mnie. To nie jest moja nawet córka. Nie wiem, po co nawet ją mam. Wolę tą, bo ona jest piękniejsza i słodsza. Nie bój się, kochanie. Tata jest przy tobie. O, zmieniły nasze się kolory już dawno temu. Zgadzam się. Dzień dobry, uczestnicy. Teraz będę wam pokazywać trzy babeczki. Musicie zgadnąć, która to jest ta prawdziwa, okej? Mhm. Dobra, nieważne. To się nigdy nie stało. Która to jest ta prawdziwa? Pierwsza, druga czy trzecia? Ja głosuję na trzecią. Ja też. To trzecia.
Marysia chce ten?
Dziękuję za uczestniczenie. Pim. Iść do kuchni. Musimy to ugotować? Łatwe. <laughs> Tadam.
No to teraz, Marysia, masz żyć jak w Madrycie, co?
Spróbuję też. Tadam.
Idź po składniki takie same jak ja. Okej. Okej. I teraz muszę je razem połączyć. Tak. Tam. Cheers. Oj. Chodźmy. I zjeść najostrzejszą zupę na świecie. Proszę bardzo, dziewczyny. Oj. Dam ci nową. Nie bój się. Proszę. Dziękujemy. To jest próba pierwsza. A, jak parzy. Wody, wody. Szybko daj mi, daj mi. No, nie muszę już. Nieważne. Ale i tak wypiję. A teraz ty spróbuj. Okej. I jak to możliwe? Okej, już nic zabieram. Wow. Dzień, noc i dzień. Ach, jestem taka zła na nią. Kochanie, nie mów tak, ona jest w komie. <gasps> Wróciliśmy. Wróciliśmy! Jej! Ohohoho. To jest właśnie życie. Dlaczego nie powinnaś nigdy nie cierpieć swoich dzieci? Pa!